Silny, momentami porywisty wiatr. Stadion w Gnieźnie, mogący pomieścić około 10 tysięcy sympatyków Speedwaya, dziś wypełniony, no może w pół. Znajomy z półfinału ubiegłorocznego w Lesznie, z finałów Olching zajął tam 16. ostatnie miejsce Anglik Lee Lanham. Obok niego z numerem 11 też zawodnik, którego mieliśmy okazję oglądać na ekranach telewizji przewodowej Zielona Góra, chociażby podczas rundy kwalifikacyjnej w Ludwigslust, Stuart Robson. Czesi to z numerem 8 Marian Jirout, z numerem 12 Richard Wolf. Duńczycy to z numerem 5 Christian Andersen i z numerem następnym, czyli pierwszym, ten pierwszy zawodnik, którego Państwo oglądają, nie widać numeru startowego, to Jesper Jensen, który w Olching w finale ubiegłorocznym zdobył brązowy medal, wyprzedzony tylko przez Piotra Protasiewicza i Australijczyka Ryana Sullivana. Tam Jesper Jensen zdobył brązowy medal, ma 20 lat, a więc przed nim jeszcze Poti Sanchez, zawodnik na co dzień startujący w Ludwigslust, Argentyńczyk z niemiecką licencją. Z numerem 4 zobaczymy Niemca Alesza Drymla, dziś drugi rezerwowy Konstantin Korniejew. To z numerem 3 Tobias Johansson, z numerem 9 Andreas Jonsson, Węgier, który pod nieobecność Tomasza Rempały znalazł miejsce w podstawowej szesnastce, z numerem 6 Laszlo Szatmari i reprezentanci naszego kraju. Z numerem 2 dla wielu faworyt do tytułu mistrzowskiego, do pójścia w ślady Piotra Protasiewicza, Rafał Dobrucki, choć ten zawodnik ma ostatnio nie najlepsze występy. Sporo upadków, sporo kontuzji, no i to nie pozostaje bez wpływu na jazdę niezwykle utalentowanego Rafała Dobruckiego. Obok niego z numerem 10 Grzegorz Walasek, nowy kombinezon, zielonogórzanin marzy o tym, stawia wszystko na jedną kartę, aby po raz drugi w swej karierze wystartować w finale Mistrzostw Świata Juniorów. Był w ubiegłym roku w Olching, co uznano za sporą niespodziankę, tam zajął 15. miejsce, nabierał doświadczenia, no i przed nim dziś szansa na to, aby wystąpić po raz drugi w indywidualnych Mistrzostw Świata Juniorów na żużlu Gniezno 1900.